Zazwyczaj na tym kanale pojawiają się filmy z kariery menadżera, ale dziś będzie troszkę inaczej. Dzisiaj zaprezentuję Wam kilku zawodników, którymi warto zagrać w karierze zawodnika. Oczywiście można tutaj tworzyć własnego gracza, ale można grać takimi prawdziwymi zawodnikami. No i dzisiaj zaprezentuję kilku ciekawych graczy. Będzie to w trzech kategoriach wszystko sporządzone. Pierwsza kategoria no to młode talenty, czyli jak sama nazwa mówi, po prostu młodzi zawodnicy z dużym potencjałem. Druga kategoria to niespełnione talenty. Zawodnicy, którzy po prostu mieli fajny potencjał, ale go nie do końca wykorzystali. No i trzecia kategoria, zawodnicy koło trzydziestki, zawodnicy na krótszą karierę, czasem nawet dużo po trzydziestce, zresztą zaraz to wszystko zobaczycie. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Zapraszam jeszcze oczywiście na strefę karier Discorda mojego i waszego w sumie. Trwa tutaj obecnie event Kółko i Krzyżyk, piłkarskie Kółko i Krzyżyk, coś takiego mogliście zobaczyć na kanale Piłkarzyków, moim zdaniem mega ciekawe. Warto było brać w tym udział, limit zgłoszeń to było tylko szesnaście osób, także naprawdę wcale nie tak dużo, a moim zdaniem mega ciekawa sprawa. No i co? Lecimy z odcinkiem. Zaczynam od zawodników młodych do szlifowania, no i pierwszym z nich jest Datro Fofana, czyli dwudziestoletni napastnik ściągnięty przez Chelsea w poprzednim oknie z Molde. Naprawdę prezentował się tam bardzo dobrze, strzelał bramki i po prostu no, grał całkiem, na całkiem dobrym poziomie. Jest on szybki, ma aż dziewięćdziesiąt tempa, mimo niskiego overalla, no bo jest to sześćdziesiąt osiem, potencjał to osiemdziesiąt trzy, no i warto podkreślić, że jest on dość silnym zawodnikiem, więc naprawdę ciekawy zawodnik do rozegrania i jak go wyboostujecie, to może być bardzo O P. Kvaratskhelia, czyli to, to zawodnik, którego nie trzeba opisywać i przedstawiać, jest to lewy skrzydłowy Napoli, który jeszcze rok temu grał w Gruzji w Dinamo Batumi. Grał tam solidnie, naprawdę bardzo dobrze, no a obecnie nagle podbija Serie A. Ludzie mówią, że pojawił się tutaj za przeproszeniem z dupy, to i coś w tym jest, ma siedemdziesiąt dziewięć overalla i aż osiemdziesiąt osiem potencjału. No i waszym zadaniem jest po prostu sprawienie, by został najlepszym zawodnikiem na świecie. Myślę, że jak najbardziej jest to możliwe do zrealizowania i będzie to mega ciekawe, jak Gruzin zostanie po prostu no, zdobywcą złotej piłki. Antonio Nusa, czyli trzeci i ostatni zawodnik z tej sekcji młodych talentów. Jest to lewy skrzydłowy z rocznika zero pięć, ma sześćdziesiąt osiem overalla i osiemdziesiąt osiem potencjału, dlatego jest to naprawdę ciekawy gracz, gra w Klub Bruges, jest on Belgiem, a więc do ścisłej czołówki no jeszcze mu daleko, no bo nie ukrywajmy, no Klub Bruges to nie jest po prostu zespół stopu. Nie ukrywam też, że dziwię się, że ma tak wysoki potencjał. Jego statystyki w rzeczywistości wcale nie robią szału, on tam ani dużo nie strzela, ani dużo nie asystuje, więc naprawdę nie wiem skąd ten potencjał, ale waszym zadaniem jest po prostu najpierw podbić Ligę Belgijską i dopiero wtedy wynieść się stąd do dużo lepszego zespołu. Lecimy z kolejną sekcją, jeśli mogę to tak nazwać. Teraz będą zawodnicy, których trzeba odbudować i pierwszym z nich jest znany, no myślę, że wielu, syn Piqué, <laughs> oczywiście no żartuję, ale są takie memy, czyli Riqui Puig. Był on naprawdę obiecującym zawodnikiem Barcelony. Uważam, że swego czasu był jednym z najlepszych talentów, którzy grali jakby w dorosłym składzie już.
Nie jest to przesadą, ponieważ naprawdę moim zdaniem był w takim top dwa, top trzy, może nawet według niektórych top jeden, ale ostatnio przeszedł do L A Galaxy, no nie ukrywajmy, odkąd jest Gavi i Pedri, no to totalnie go przyćmili i tak naprawdę już wcześniej miał takie przebłyski, nie był jakiś rewelacyjny, dlatego pokażcie, że on może być zawodnikiem naprawdę topowym. Ma obecnie siedemdziesiąt pięć overalla, całkiem sporo, osiemdziesiąt trzy potencjału, również dosyć dużo, więc moim zdaniem naprawdę to jeszcze nie jest koniec jego kariery w Europie i można jeszcze podbić nim po prostu jakieś topowe kluby. No i generalnie polecam grać nim na S P O, ponieważ jest to po prostu ciekawsze moim zdaniem niż granie na S P. Dele Alli, czyli no moim zdaniem jeden z większych piłkarskich upadków w ostatnich latach. Jest oczywiście zawodnik Besiktaszu, nie radzi sobie nawet tutaj jakoś mega dobrze, mimo że jeszcze niedawno był jednym z najlepszych zawodników na swojej pozycji w Premier League. Jeden z większych talentów w lidze i nie tylko, naprawdę czołowy, środkowy pomocnik ofensywny. No a obecnie, tak jak mówiłem, no w Besiktaszu nawet tutaj nie jest jakąś wyróżniającą się postacią, także naprawdę ta kariera poszybowała ostro w dół, no i odbudujcie go, po prostu go odbudujcie, wróćcie do tego top sześć Premier League, może nawet jeszcze raz do Spurs, pokażcie, że ten zawodnik jeszcze może ten swój potencjał wykorzystać. Jan Fiete Arp, na pewno znany, no głównie karierowiczom, obecnie ma sześćdziesiąt siedem overalla i siedemdziesiąt pięć potencjału. W FIFA osiemnaście grał wtedy bodajże w Hamburgu, miał aż osiemdziesiąt dziewięć potencjału, jest to ogromną liczbą, no i nie ukrywajmy, byle kto nie dostaje takiego potencjału. Przewidywano, że będzie on jednym z najlepszych napastników, no już wiadomo, że się to nie stanie, po prostu waszym zadaniem jest sprawienie, aby Arp stał się nie tyle co najlepszym zawodnikiem, po prostu wiecie, najlepszym napastnikiem, no bo to może być mega ciężkie, ale po prostu niech on zostanie solidnym napastnikiem, wiecie, o osiemdziesiąt trzy overalla na półkę jakiegoś Lyonu, e, czy klubu po prostu w tej półce, no może niekoniecznie Lyonu, ale wiecie, jakaś Borussia Dortmund, Bayer Leverkusen, coś takiego. Jest on oczywiście Niemcem, dlatego możecie na tym gruncie zostać. Lecimy z zawodnikami, którzy mają około trzydziestu lat, są to duże nazwiska, ale mimo to kariera nimi byłaby ciekawa, może nie najdłuższa, ale fajna na dwa sezony czy trzy. No i pierwszym z nich jest Philippe Coutinho, czyli oczywiście zawodnik obecnie grający dla Aston Villa. Swego czasu był mega grajkiem w Liverpoolu, jeden z najlepszych zawodników w lidze, mogę to śmiało powiedzieć, no ale oczywiście po przyjściu do Barcelony za ogromne pieniądze, tam już był tylko i wyłącznie jeden wielki regres. Został on oczywiście wykupiony przez Aston Villa w poprzednim sezonie, no i początek miał naprawdę solidny, ale obecnie w dwudziestu meczach nie ma ani jednej asysty, ani żadnego gola w tym sezonie, dlatego naprawdę wygląda to dużo gorzej niż się zapowiadało, e, dlatego waszym zadaniem jest najpierw zostanie gwiazdą w Aston Villa, pokazanie, że jest on za dobry na ten klub, no a potem odejście na ostatnie lata kariery do jakiegoś klubu stopu, nie wiem jakiego, to już wy zadecydujcie, ale wiecie, takiego, który spokojnie może gdzieś tam powalczyć o te półfinały Ligi Mistrzów. Następnie mamy Wilfrieda Zahę, czyli oczywiście No można powiedzieć taki niespełniony talent, nadal tkwi on w Crystal Palace, na pewno przewyższał ten zespół i miał wiele momentów, w których mógł po prostu odejść do dużo lepszego zespołu, nawet jako taki rezerwowy, wiecie, który po prostu może wykorzystać słabszą formę podstawowych zawodników, no i zagrać właśnie w tej podstawie i taki też jest wasz cel. Zagrajcie świetny sezon w Crystal Palace, pokażcie, że jesteście za dobrzy na ten klub, no i odejdźcie na przykład do Spurs, gdzie po prostu wiecie, na początku będziecie rezerwowymi, ale może wykorzystacie słabą formę Sona, no i wbijecie się do podstawowego składu, gdzie po prostu no zostaniecie może jeszcze gwiazdą zespołu, albo chociaż ulubieńcem fanów, no wiecie, coś w tym stylu. No i na koniec mamy zawodnika Al Nassr, no czyli oczywiście Cristiano Ronaldo. Tutaj inspirowałem się karierą Nexioma, on robił oczywiście niedawno serię z po prostu kariery Ronaldo. Nie śledziłem jakoś dokładnie, widziałem tylko miniaturki, ale wy możecie po prostu się zainspirować dokładniej, sprawdzić, jak to tam wyglądało. Według mnie najpierw powinniście pokazać, że Ronaldo nadal, mimo swojego wieku, rocznik osiemdziesiąt pięć, przewyższa Ligę Arabską, bo wiecie, o dziesięć poziomów i jeszcze pokazać, że on może wrócić na koniec kariery do gry w Lidze Mistrzów, czyli do po prostu miejsca, do którego nikt nie pasuje, tak jak Ronaldo. Może jeszcze uda mu się podszlifować tam swój rekord, zdobyć może nawet Ligę Mistrzów, nie wiem gdzie odejdzie, no może nie będzie to Real Madryt, może nie będzie to klub stopu, ale może Sporting, a może właśnie klub stopu, to już tak naprawdę zależy od was. Moim zdaniem byłoby to naprawdę ciekawe, jakby ten Ronaldo wrócił jeszcze do Europy i mimo to, że wiecie, jest to zawodnik to, totalnie topowy, no nie ukrywajmy, drugi najlepszy zawodnik w historii, <laughs> także mimo to moim zdaniem karierka może być naprawdę ciekawa, no bo wiecie, najpierw trzeba się odbudować z Ligi Arabskiej, no i wtedy dopiero przeskoczyć jeszcze na koniec na poziom wyżej. Moim zdaniem może być to naprawdę bardzo fajna opcja. Mam nadzieję, że film wam się spodobał, jeżeli tak, no to przypominam oczywiście o łapkach w górę, subskrypcjach. Lecimy po siedem tysięcy subów, coraz bliżej dyszki, dziesięć tysięcy to już będzie tak piękna liczba, także proszę was wszystkich o subskrypcję, o łapki w górę, żeby te zasięgi były jeszcze lepsze. No i kończę ten odcinek, siemano.